Siemanko, w dzisiejszym odcinku będziemy sobie sieli kukurydzę. To jak widać Ursus szesnaście zero cztery z dwoma przyczepkami. Mamy tutaj nawozik oraz ziarno. Tu już zasiewy robimy od kilku właściwie dni, ale akurat na tym polu i tutaj mamy posianą kukurydzę. Było to już nawiezione, wcześniej zaorane. Na tym polu mamy trzy traktory. Tutaj mamy case'a Pumę. Od razu sobie na bieżąco wałujemy. Trochę zasiejemy, wałujemy, ewentualnie później zatrudniamy sobie pracownika, który nam wałuje albo po prostu sieje. Najczęściej zatrudniamy pracownika, który tutaj sieje. Dlatego no, a my sobie wałujemy albo na odwrót. Także raz tak, raz tak. Także zapraszam Was do oglądania. Wsiadamy do Magnuma. Jak widać, paliwka mamy pełno, czterysta osiemdziesiąt dwa litry. Odpalamy. No już jest brudnie trochę. Sobie posialiśmy już wcześniej. Także była noc, zostawiliśmy sprzęty sobie na polu, nie zjeżdżaliśmy, spokojna okolica. Także można sobie na to pozwolić. Tutaj siejemy na nawigacji. Także sobie odpaliliśmy nawigację, ustawimy sobie automatycznie szerokość, punkt A, odpalamy. Ok, siewniczek sobie chodzi. O, troszeczkę sobie cofniemy. Ok, wszystko mamy uruchomione. Gramy na kierownicy. Na obrotach spalanie dziewięćdziesiąt, czterdzieści dziewięć litrów. Także ruszamy. I zaraz sobie odpalimy nawigację. Niech sobie nasza ścieżka sobie pierwsza. Ok. Punkt B. Jest już ścieżka narysowana. Odpalenie, tempomacik i siejemy. Tutaj szybka jest brudna. No ale okej, no takie są prace polowe. Dobrze, na tempomacie, także możemy sobie tutaj, znaczy tempomat, tempomat i nawigacja, dlatego możemy sobie tutaj wszystko ładnie oglądać, co się dzieje za nami. Dojeżdżamy do końca, wyłączymy nawigację.
Ok, myślę, że to już jest zwałowane i wjeżdżamy sobie. Nasze pole, jak będziemy sobie wałować, to i tak będziemy tutaj wjeżdżać i kawałek wałować sobie tak samo, więc tutaj nie będziemy sobie poprzeczniaków robić. No, nawigacji fajnie się jeździ. No na rękę też by dało radę, ale co precyzja, to precyzja. Jak widać, nawóz mamy dwadzieścia dziewięć litrów, jeśli chodzi tutaj o nasiona sto dziewięć litrów, dwadzieścia sześć procent. Także dojedziemy do końca, może wrócimy i pojedziemy sobie, że tak powiem, zatankować, napełnić siewnik. Już dziewięć procent, to może właściwie nie będziemy, nie będziemy wracać, tylko pojedziemy teraz, żeby się nie zatrzymać w połowie. Magnum fajny. E, tutaj mamy sobie mody różnego rodzaju wgrane, mamy siedemset dziesięć kilometrów nim zrobione, e, czterdzieści siedem motogodzin. Także mamy go tutaj od nowości, sobie jeździliśmy, kupiliśmy nowy. Ok, mamy do końca, podnosimy, możemy sobie wyłączyć. Możemy Ursusem podjechać, ale myślę, że tym pojedziemy sobie. Nawigacji, ścieżki wyłączone. Także na spokojnie jedziemy. Ok, podjeżdżamy pod przyczepę i napełniamy siewnik. Ok, nawóz mamy. Jeśli chodzi o nasiona, będą tutaj. O, mamy zapełniany. No, sprzęt ma ponad czterysta koni, także on tutaj chodzi ładnie z tym siewniczkiem, tylko sobie mruczy. No i właściwie mogliśmy sobie z tamtej strony zacząć, ale jak już jedziemy, to jedziemy.
Wycofamy, włączymy nawigację. OK. Odpalamy ścieżki. Od razu na obroty. Opuszczamy tempomacik i jedziemy. Jeśli chodzi o moje gospodarstwo, mamy spore, tak jak widzimy tutaj dużo pola mamy kupionego, ale na tej mapie tutaj już bardzo dużo gram. Także tu rozwijałem się bardzo długo, zaczynałem od trzydziestki, od sześćdziesiątki, a teraz mam same duże sprzęty. Mamy, jak widać, tam Ursusika, Pumę, Magnuma, yy, mamy jeszcze Case'a, yy, i mamy jeszcze John Deere'a osiem R, ale to John Deere sobie będzie orał. Także na razie sobie taki odcineczek nagramy, ponieważ już bardzo dawno nic nie nagrywaliśmy. Jak nagrywaliśmy, to bodajże w zeszłym roku z dziewiętnastki, także nie miałem czasu, bo to wiadomo, praca. Wyłączamy do końca, podnosimy i jedziemy. Tutaj jeśli chodzi o zasiewy, także tutaj raz, dwa na trzech polach będzie, tu w okolicy będzie jedno, tutaj drugie i tam trzecie będzie kukurydza. Na reszcie mojego areału y, będzie siana soja. Jeśli chodzi o soję, fajne są, że tak powiem, ceny na skupach.
Także tutaj trzy pola są połączone, siedemdziesiąt sześć, siedemdziesiąt siedem, siedemdziesiąt osiem. No i tutaj też są połączone na niebiesko te pola, gdzie teraz siejemy. No wszystko kupiliśmy, tu łączymy co się da i działamy. A tutaj, tak jak widzimy, od dwadzieścia cztery do trzydzieści cztery na dole, tutaj po lewej. I tu wreszcie będzie siana soja. Ok, także będziemy sobie siać. Na następnym odcinku pewnie weźmiemy się za wałowanie i zobaczycie, jak to wygląda. Także ja tu zatrudniam sobie pracownika, niech on sieje, a my idziemy przejechać sobie szesnaście zero cztery, zobaczymy, jak chodzi. Wszystkie traktory są brudne, no ale pracujemy nimi, także muszą być brudne. Czy nie stoją, tylko pracują w polu. No tutaj takie dwie przyczepki do szesnaście zero cztery, wiem, że mało realnie to wygląda, ale sobie działamy. No, ładnie naprawdę chodzi. Tutaj jak wsiądziemy do kabiny, to trochę wszystko cichnie, nie? No, przyspieszymy trochę, idzie ładnie. Ma moc. Okej, zwolnimy, bo pogubimy wszystko. Okej. No, niech sobie tutaj stoi. Okej, pokażę wam, co jeszcze mam. Aha, tutaj Fiat Ducato czasem sobie jeździmy. Puma. O, tu nasz case. Czeka, żeby już tutaj po orce zabronować. Case, przepraszam, Claas. Claas Arion sześćset dziesięć, no a tam sto czterdzieści koni czy sto pięćdziesiąt. No, tutaj już orkę wykonujemy, a to w następnych odcinkach.
No i tutaj mamy na tym polu John Deere'ka. John Deere osiem R, dziewięcioskibowy pług. Tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Zobaczymy. Ok, paliwko ma czterysta siedemdziesiąt pięć litrów. Ładnie odpalił. O, i tutaj wykonywana jest orka. W dzisiejszym odcinku nie będziemy orać, także tylko tak wstępnie jest pokazane, jak to u mnie wygląda i jeśli jesteście zainteresowani, ciekawi, jak wygląda moje tutaj gospodarstwo w farmingu, także zapraszam Was na kolejne odcinki. Myślę, że tutaj już będziemy troszeczkę więcej wrzucać. Mam nadzieję, że się uda. No przede wszystkim no, będziemy mieć motywację, jak będziecie oglądać i dawać jakieś łapki w górę, także zapraszam Was do oglądania. Ewentualnie, jeśli jesteście zainteresowani, możemy sobie od początku zagrać i rozwijać, od takich polskich maszyn zacząć, najmniejszych i tą gospodarkę rozwijać, że wszystko tak naprawdę zależy od Was, czy będziecie chcieli.